To jest oczywiście truizm, ale taki też cel tej ustawy jest. Ja chcę powiedzieć, że dobrzy funkcjonariusze wszystkich służb są zainteresowani bardzo tą ustawą. Ja się z nimi spotykałem, bardzo chcą, żeby ta ustawa weszła w życie z prostego powodu. Oni chcą znać ściśle określone ramy swojej działalności.
Chcielibyśmy więc w tej sprawie dochodzenia i chcemy w tej sprawie, aby opinia publiczna również poznała całą prawdę. Proszę bardzo, pytania.
Czy nie? Pismo do Zbigniewa Ćwiąkalskiego.
Patrząc na ten pokaz, aż trudno uwierzyć, że biorące w nim udział tancerki nie słyszą muzyki. Ich występami zachwyciły się już nie tylko Chiny, bo odkąd powstała dwadzieścia lat temu, grupa gościła już w czterdziestu krajach. Teraz ciężko pracuje, żeby wziąć udział w otwarciu paraolimpiady w Pekinie. A żeby poruszać się zgodnie z rytmem muzyki, tancerze muszą polegać na swojej dyrygentce. Zapamiętują też wibracje głośników.
Przenosimy się do Wielkiej Brytanii, przynajmniej na chwilę. Zakapturzone postacie sunące po londyńskich ulicach to już prawdziwa plaga. Moda na kaptury, które skutecznie zasłaniają całą twarz, rozpanoszyła się po całym Londynie i stała się tematem debaty, czy to po prostu nowy trend, czy źródło zagrożenia. Nowy typ kaptura maski wylansował raper Kanye West, który pojawił się w nim na pokazie mody w dwa tysiące szóstym roku. Ubrany w biało-czerwony kaptur z podobizną kościotrupa wywołał niemałe poruszenie, a tłumy fanów od razu zaczęły go naśladować. Od jesieni po ulicach Londynu spacerują postacie bez twarzy i coraz więcej osób zastanawia się, czy śmiać się, czy nie zwracać uwagi, czy może zacząć się bać. Kaptury po raz pierwszy pojawiły się jako element mody ulicznej i snowboardowej, ale teraz, kiedy na ulicach pojawiają się postacie w kapturach e, przypominających maski przeciwgazowe, czaszki albo twarz Hannibala Lectera, coraz więcej osób zastanawia się, czy kaptury nie są idealnym narzędziem dla przestępców. Nowa moda podoba się głównie tym, którzy ją propagują. Przypadkowi londyńscy przechodni opisują kaptury jako straszne i obrzydliwe.
Balet jako sposób na kierowanie ruchem ulicznym. Sprawdzić to dwudziestu policjantów z rumuńskiego miasta Timisoara. Kurs tańca pod okiem profesjonalnych tancerzy ma wyzwolić w policjantach grację i wdzięk.
Polityczny życiorys podwójnego premiera, a obecnie wicepremiera ma dla Państwa Krzysztof Skórzyński.
Znalazło swój sposób na polityczne przetrwanie. Mówi niewiele.
Gdzie wracamy?
W zeszłej kadencji o Polskim Stronnictwie Ludowym można było powiedzieć tylko tyle, że jest. Nie wykazywali się jakąś niebywałą
To był Krzysztof Skórzyński. Musimy przerwać tę relację.
Wszystko działo się w meczu piątej rundy Pucharu Anglii pomiędzy Middlesbrough a Sheffield United. To było powtórzone spotkanie, bo pierwsze zakończyło się bezbramkowym remisem. Wczoraj też zanosiło się na remis, aż do dogrywki. W sto czternastej minucie na strzał zdecydował się Mido. Piłka długo szukała drogi do bramki. Wreszcie wbił ją do niej bramkarz Sheffield Paddy Kenny. W ćwierćfinale Pucharu Anglii Middlesbrough zagra z Cardiff City. To raz jeszcze ta kuriozalna bramka.
Jeździ i pływa, samochód się nazywa. Szwajcarscy naukowcy skonstruowali auto, które nie tylko jeździ tradycyjnie po drogach, ale też nurkuje. Gdy jazda po lądzie staje się nudna, można zanurkować. To samochód nazywany Scuba. Ma specjalny silnik, który umożliwia pełne zanurzenie. Kierowca i pasażerowie muszą tylko pamiętać o tym, by na czas założyć maskę do nurkowania, bo samochód nie ma dachu. To ważne, bo konstruktorzy mówią, że w razie niebezpieczeństwa łatwo uciec. Koszt tej przyjemności to półtora miliona dolarów.
Sławek Sierakowski przeglądał dzisiaj dla nas prasę. Bardzo dziękuję. Brawo. Przed czasem.
Zapraszam za moment. Będziemy rozmawiać o polskiej wersji amerykańskiego futbolu i o tym, jak i o tym, jak, przepraszam, e, <laughs> zostawić samochód, e, stary samochód.
Ale nie było e, żadnego anonimu, żaden oficer nie przyznał się, że był zmuszany do tego, że musiał czesać Sabę.
Nie, nie, nie ma chętnych i powiem szczerze, nie dziwię się.
A może Saba była fajna, może warto było ją czesać. Dziękuję bardzo gościom Radia Z, był, przepraszam, nie gościem Radia Z, tylko <laughs> kropki nad i był wicepremier Grzegorz Schetyna.
Dziękuję. Dziękuję.
Kiedyś to się musiało zdarzyć, a teraz Polska i świat.
No i się zdarzyło.
Pewnie, że tak. Dziękujemy bardzo. Wesoło na koniec.
Specjalnie szkolony personel będzie wyszukiwał w tłumie kobiet, terrorystek, które są coraz częściej wykorzystywane do samobójczych zamachów. A wszystko dlatego, że wzbudzają mniej podejrzeń. Kulminacyjnym momentem pielgrzymki irackich szyitów będzie jutrzejszy czwartek. Ale że dzisiaj jest czwartek, tutaj był, była delikatna pomyłka w tekście, za którą przepraszam, bo dzisiaj jest przecież czwartek, a jutro piątek. Czyli to właśnie chodzi o dzisiejszy dzień.
Jest pół do ósmej, puls o poranku, witamy świeżo przebudzonych i zapraszamy na ciąg dalszy.
Podzielimy się krzesłem, tak?
Spróbuj.
Dobra, siadaj, to jest moja połówka.
<laughs> Zapraszamy na ciąg dalszy naszego programu. Jest wtorek, piątego lutego. On jest taki duży, że ja już się nie zmieszczę.
Proszę, proszę bardzo. Zmieścisz się, Sylwia, zmieścisz się. Proszę Państwa, dzisiaj rocznica urodzin twórcy pierwszego karabinu maszynowego.
To się oprę.
O, o, oprz się, oprz się, jak to mówią brzydko po polsku. Oprzyj się o mnie. Będziemy się wspierać wzajemnie. Proszę Państwa, karabin maszynowy był wymyślony kilka lat temu. Dobrych, wymyślił go Hiram Maxim i miał tak właśnie na imię.
Tak, Jacuniu, tak. I my teraz z prędkością takiego pierwszego karabinu maszynowego zapraszamy na ciąg dalszy naszego programu, w którym mówić będziemy o...
Naszego programu. O, zobaczmy o czym.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy w kawie czy herbacie ponownie. Jest szósta trzydzieści cztery. Mam nadzieję, że udało nam się przynajmniej większość z Państwa już obudzić, zwłaszcza tych wszystkich, którzy wybierają się do pracy. A teraz budzić będziemy szczególnie. Piszczy ci krzesło strasznie.
<laughs> I to bardzo, że nie mogę na nim usiedzieć, ono...
Radek. Proszę Państwa, dobrze, budzimy.
W ramach pobudki to był dźwięk poranny.
Ja już wiem, że w studiu pojawiła się Kasia Romanowska, widzę ją tam zza kamery, za chwilę się pojawi. Ja tu trochę posprzątam. Kasiu, yy, zapraszam.
Ale nie mam gdzie usiąść.
Krzesło już jedzie. Nie, ja oddam swoje. Ja jestem prawdziwy dżentelmen, więc oddam swoje krzesło.
No proszę, proszę się uczyć od mojego kolegi, naprawdę.
Siadaj, Kasiu.
Dziękuję.
Siadaj, Kasiu. Powiedz mi, ja może tak przycupnę przy tobie i za, zajrzę ci przez ramię. Co ty tutaj przyniosłaś?
To będzie za chwilę, proszę państwa. Poczekaj cierpliwie na swoją kolej.
No dobrze, podobno cierpliwość to cnota, więc ja cierpliwie poczekam na to, co za chwilę przedstawi wszystkim. <laughs> No dobra, poczekam, poczekam.
No po prostu za złośnik, no.
Putin powiedział, że Rosja będzie zmuszona przekierować swój system rakietowy w stronę Polski i Czech. Jacek Pałasiński przysłuchuje się uważnie tej konferencji prasowej. Jacku, czy powinniśmy się już bać?
No powinniśmy się bać i to cholera.
Rozwiązanie sondy jeszcze dzisiaj w porannym programie Superstacji. Dzień dobry Polsko.
Będziesz miał wejście.
No i, e, szanowni państwo, wszystko się rusza w naszym studiu.
Miłośnicy oryginalnych smaków powinni zapomnieć o żabich udkach czy ślimakach. Tajwańskie restauracje postanowiły uczcić rozpoczynający się siódmego lutego rok szczura. Z tej okazji wprowadziły do menu danie ze szczura. Oczywiście ciało zwierzęcia pozbawione jest włosów i głowy. Tak przygotowany korpus ląduje w garnku razem z bazylią i słodkim sosem. Później może powstać z nich, z nich szczurza zupa lub pieczony szczur. O dodatkach decyduje fantazja kucharza. Ulubioną potrawą Tajwańczyków jest szczur z sezamem i ryżem. Klienci restauracji mówią, że szczurze mięso smakuje lepiej niż drobiowe, ponieważ jest delikatniejsze. Szczury jedzone są także w Chinach. Na Tajwanie zdobyły popularność sześćdziesiąt lat temu, kiedy trudno było dostać kurczaka lub świnię. Obecnie zjada się je z powodu dobrego smaku. Dziennie restauracja zużywa osiemnaście kilogramów szczurzego mięsa. No widać, chętnych nie brakuje.